Caroline ma dopiero 20 lat, ale życie zmusiło ją do wcześniejszego dorośnięcia. Dziś pracuje jako kelnerka w jednej z najbardziej prestiżowych restauracji w mieście, by pomóc swojej matce Terry, która wychowywała ją samotnie. Terry niestrudzenie pracowała, by jej córce niczego nie brakowało i robiła wszystko, co w jej mocy, by uchronić ją przed okrutnymi plotkami sąsiadów, którzy przez lata wymyślali dziesiątki historii o ojcu Caroline i o tym, dlaczego zostawił ją i Terry. Rzeczywistość była taka, że nikt nie znał prawdziwego powodu rozstania pary, nawet Caroline. Terry wstydziła się o tym mówić, dlaczego została porzucona przez mężczyznę, którego kochała, a Caroline nauczyła się nigdy nie poruszać tego tematu przy matce. Kiedy Caroline była jeszcze dzieckiem, Terry pracowała jako opiekunka w tej samej szkole, do której uczęszczała jej córka. Dlatego koledzy z jej klasy ciągle jej dokuczali, ale Caroline szła z wysoko podniesioną głową. Nie przejmowała się tymi małymi łobuzami, nie przejmowała się tym, że ma mało pieniędzy i nie przejmowała się tym, że nosiła używane ubrania, gdy jej koleżanki z klasy były zawsze modne. Wiedziała, że nic z tego nie miało znaczenia w obliczu wydarzeń, jakie każdego dnia podejmowała jej matka, by tylko umożliwić jej przetrwanie. Było ciężko, jasne. Caroline pokazała, że jest silna, ale w środku wciąż była przestraszoną, samotną dziewczynką, a komentarze szkolnych kolegów bolały ją bardziej niż chciała przyznać. Od czasu do czasu płakała, ale pocieszała się myślą, że wkrótce skończy szkołę i pójdzie na studia, gdzie będzie mogła zacząć nowe życie. Niestety, mimo doskonałych ocen i wszelkich starań, wydawało się to niemożliwe, aby Caroline poszła na studia. Tego lata jej matka zachorowała, a po długiej serii kosztownych badań, testów i wizyt u lekarza okazało się, że Terry ma problem z sercem. Rozpaczliwie potrzebowała operacji, ale zabrakło im pieniędzy. Wydali wszystko, co mieli. Caroline i Terry rozmawiały o tym. To była trudna decyzja. Bez tej operacji Terry miała może 2 lata życia. Nie była w stanie pracować na pełen etat jak kiedyś, ale nie chciała, żeby córka z tego powodu zrezygnowała z edukacji. W końcu obie zdecydowały, że Caroline zacznie uczęszczać na kursy w koledżu, kiedy będzie pracować. Wybrała języki orientalne. Zawsze miała smykałkę do języków. W szkole uczyła się hiszpańskiego i francuskiego, w domu na własną rękę uczyła się też niemieckiego, a na uniwersytecie chciała studiować japoński. Szukanie pracy okazało się jednak trudniejsze, niż się spodziewała. Stan zdrowia Terry niedawno się pogorszył, gdy wreszcie udało jej się zdobyć pracę jako kelnerka w znanej restauracji. Praca jest męcząca i stresująca, ale tym, co wyczerpuje energię młodej Caroline bardziej niż cokolwiek innego, jest jej kierownik, Mark Moody, zmora Caroline i wszystkich jej kolegów. Jest człowiekiem surowym i wymagającym, który od swoich pracowników wymaga tylko tego, co najlepsze. Pod jego kierownictwem restauracja rozkwitła, kelnerzy są nieskazitelni, traktują klientów z uprzejmością i szacunkiem oraz są w stanie spełnić każdy ich kaprys i życzenie, a podczas gdy klienci są entuzjastycznie nastawieni do personelu, ten sam personel jest niemal zastraszany przez Marka, który trzyma w ryzach system kar za każdy ich błąd. Jakby tego było mało, Mark jest aroganckim człowiekiem, który lubi szczypać swoich podwładnych takimi obelgami, że sprawił, że ktoś zdecydował się lepiej odejść z pracy, niż dalej pracować z takim człowiekiem. Dziś w tej restauracji pracują tylko najbardziej odporni, a Caroline jest jedną z nich. W końcu nie ma innego wyboru, potrzebuje pieniędzy na operację matki i jest gotowa znosić obelgi i zastraszanie szefa, żeby je zdobyć. Jej koleżanki też nie są szczególnie miłe, a w restauracji Caroline czuje się jak ryba w wodzie. Na przykład wszyscy się z niej śmieją, bo wybrała naukę japońskiego, drogę, którą wszyscy tam określili jako niepotrzebnie trudną i bezsensowną. Ale podobnie jak w szkole, Caroline ciężko pracuje, by utrzymać swoje miejsce i zaoszczędzić każdy grosz w napiwkach, mimo że Mark zmusił wszystkich pracowników do łączenia napiwków, a następnie dzielenia ich równo pod koniec miesiąca. Chce pomóc matce uratować jej życie, a potem rozpocząć własne. Nauka japońskiego na uniwersytecie pozwoliłaby jej zrealizować najgłębsze marzenie – przeprowadzić się do Tokio. Pewnego dnia do restauracji wchodzi grupa biznesmenów w drogich garniturach i zajmuje miejsce przy jednym ze stolików Caroline. Pędzi do nich z promiennym uśmiechem na twarzy, a gdy dociera do stołu, staje się jasne, że grupa jest tam tylko po to, by prowadzić negocjacje i zamknąć transakcje. Trzech z mężczyzn jest Azjatami, dwóch pozostałych nie. Kiedy wraca do stołu z naczyniami, Caroline słyszy coś, co pozbawia ją mowy. Trzej obcokrajowcy rozmawiają ze sobą po japońsku i próbują oszukać pozostałą dwójkę, która z powodu bariery językowej nie ma pojęcia, co się dzieje. Zrozpaczona Caroline prawie upuszcza tacę na podłogę. Nikt o tym nie wie, ale jest świadkiem oszustwa. Po zrzuceniu talerzy wraca do pracy, ale obsługując pozostałych klientów nie może przestać patrzeć z niepokojem na stolik biznesmenów. Wszystko, o czym teraz może myśleć, to dziesiątki ludzi, którzy zostaną zrujnowani i stracą wszystko z powodu tego oszustwa, podczas gdy trzej azjatyccy mężczyźni kontynuują obsypywanie pozostałej dwójki obietnicami i komplementami, przeplatając miłe słowa po angielsku z W ich ojczystym języku. Jest zła na nich i zła na siebie, że była tak roztargniona i narazi się na gniew Marka, ale nie może stać z boku i patrzeć. Kiedy więc ponownie podchodzi do stołu, patrzy całej trójce prosto w oczy i po japońsku szepcze: Nie oszukujcie ich. Nie dowierzając, cała trójka robi się blada i patrzy na siebie szerokimi oczami. Jak śmiesz? Pyta w końcu jeden rozwścieczony. Przygotowuje się do krzyku, ale jeden z dwójki pozostałych przerywa mu. Mężczyźni, którzy nie mówią w języku japońskim, pytają się, czy rozumiesz, co mówią? Caroline bierze głęboki oddech, po czym im wszystko mówi. To oszuści, kontrakt jest fałszywy, chcą cię zrujnować. I natychmiast trzej mężczyźni podskakują, a następnie uciekają. Matthew i Stefan stoją bez wyrazu twarzy, gdy trzej uciekają z podkulonymi ogonami. Stefan wychodzi, wykonuje kilka telefonów. Matthew zostaje z nim przez kilka minut, po czym wraca do środka. Idzie do Caroline, dziękuje jej w imieniu całej firmy, po czym zauważa, że Stefan rozmawia z Markiem. Czoło Caroline oblewa pot. Boi się, że posunęła się za daleko. Naprawdę myślę, że chcecie zatrudnić jako tłumaczkę. Uśmiecha się Matthew i w końcu Caroline oddycha z ulgą. Mark i jego koledzy obserwują tę scenę z otwartymi oczami. Zawsze wyśmiewali się z niej, że uczy się japońskiego, języka, który według nich jest bezużyteczny i nie pozwoli jej osiągnąć niczego, a teraz zatrudnia ją duża firma ze względu na znajomość języka. Caroline jeszcze tego samego wieczoru opuszcza restaurację i wyrusza do swojej nowej pracy. Matthew, który stał się teraz jej szefem, szybko uświadamia jej, że żywi uczucie do silnej i zdecydowanej młodej tłumaczki i oboje zaczynają umawiać się na randki, także poza biurem. Często chodzą na kolację do tej samej restauracji, w której pracowała Caroline. Matthew jest idealny, a teraz dowiaduje się o chorobie Terry. Proponuje, że sam zapłaci za operację. Caroline jest niechętna, ale mężczyzna obiecuje jej, że to tylko pożyczka, a w końcu kobieta zostaje zoperowana i oddala się od śmierci. 6 miesięcy później dwójka zakochanych planuje ślub. Pewnego wieczoru, zaledwie kilka tygodni przed wielkim dniem, Matthew daje swojej narzeczonej niespodziewany prezent. Na ich miesiąc miodowy zarezerwował piękny hotel w Tokio, w miejscu, o którego odwiedzeniu Caroline zawsze marzyła. Życie Caroline wywróciło się do góry nogami. Teraz jest szczęśliwą dziewczyną, wykonuje pracę, którą kocha, zarabia dobre pieniądze, ma partnera, który zrobi wszystko, by ją uszczęśliwić, a jej mama będzie miała szansę zobaczyć, jak żyje zgodnie ze swoimi marzeniami. To wszystko na dziś. Jeśli spodobała Ci się ta historia, kliknij filmik na ekranie, aby zobaczyć więcej podobnych historii.